Jesteśmy na odcinku drogi między Owiesnem a Różaną, pierwszym odcinku zakończonych prac w okolicach Owiesna. Już namacalnie widać efekty tych prac. Tak naprawdę jesteśmy na końcu powiatu dzierżoniowskiego i końcu gminy Dzierżoniów. Na te rubieże też docieramy. Chcemy, żeby te inwestycje równomiernie rozkładały się na terenie całego powiatu. Myślę, że mieszkańcy i Owiesna, i sąsiadującej Różanej są z tego bardzo zadowoleni.
Inwestycja, która jest realizowana, rozpoczęła się w kwietniu 2024 roku i planowane zakończenie przypada na maj roku 2026. Dwuletni okres realizacji, ale wynika to przede wszystkim z tego, że inwestycja przygotowana jest w formie zaprojektuj wybuduj, co oznacza, że po stronie wykonawcy było również przygotowanie, sporządzenie dokumentacji projektowej, uzyskanie wszelkich niezbędnych pozwoleń. Inwestycja podzielona jest na trzy etapy. Pierwszy etap zakończył się w styczniu 2025 roku. W tej chwili jesteśmy po odbiorze technicznym drugiego etapu robót. W trakcie tego etapu wykonana została część robót już w terenie.
Zrobiono tutaj coś, czego nie robiono przez kilkadziesiąt lat, a jest tutaj to bardzo potrzebne z różnych względów. Przede wszystkim, tak jak wszędzie, bezpieczeństwa ruchu drogowego, ale też pewnej wygody dla rolników, którzy tutaj tymi drogami się przemieszczają. Przepiękne walory przyrodnicze, krajobrazowe, czyli też w pewnym sensie wpływ na turystykę na terenie powiatu dzierżoniowskiego.
Inwestycja swoim zakresem przewiduje kompleksową przebudowę dwóch dróg powiatowych, jednej biegnącej z Owiesna w kierunku Przedborowa, drugiej natomiast w kierunku Owiesna w stronę Różanej. Przebudowa kompleksowa wiążąca się z wymianą nawierzchni, budową chodników, przebudową istniejących zjazdów i przepustów, odtworzeniem, remontem rowów przydrożnych oraz wbudowaniem kanału technologicznego. Przed nami druga część robót budowlanych, które powinny zakończyć się do maja przyszłego roku.